Dzisiaj pokażę, jak robić ściągacz, taki typowy, podwójny, którym zwykle są wykończone sweterki, bluzeczki. Mam narzucone tutaj dziesięć oczek, ściągam i zaczynam przerabiać. Tu mi wychodzą takie oczka lewe, więc zaczynam sobie powiedzmy od lewego. Od lewego. Pierwsze oczko ściągam, podtrzymuję i przerabiam drugie na lewo. Czyli mam już dwa na lewo, a teraz dwa na prawo. Wbijam się i przeciągam. Wbijam się i przeciągam. I znowu dwa na lewo. Raz, dwa. I dwa na prawo. Raz i dwa. I dwa na lewo. Raz. Ostatnie oczko też na lewo. I następna strona. Przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutów, czyli pierwsze mamy brzegowe, tu jest prawe, więc przerabiamy na prawo, a tu mamy dwa lewe. Raz i dwa. I dwa na prawo. Raz i dwa. I dwa na lewo. Raz i dwa. I dwa na prawo. Raz i dwa. I tak sobie powtarzamy. Następny rząd robimy znowu to samo. Tu już widać dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe i tak się to będzie układało. No i ten ściągacz już nabiera charakteru, już powoli widać z jednej i z drugiej strony wygląda podobnie, bo na jednej i na drugiej stronie są po dwa oczka, tak? Czyli dalej robimy dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe i dwa lewe. I robimy na taką długość, jaka nam pasuje. Tak zaczynamy sweter, bluzeczkę.